Witam was wszystkich bardzo serdecznie w 10. już odcinku z serii Od zera na mapie No Man's Land. Wsiadłem do traktora i pojechałem od razu zbierać bele. Jak pamiętacie w poprzednich odcinkach, to właśnie wtedy zrobiłem ich tutaj bardzo, bardzo dużo. Niestety dwie bele okazały się być mniejsze, więc będę musiał je pozbierać dopiero za jakiś czas. Dzisiaj mam w planach zrobić wiele fajnych rzeczy. To będą pomysły, które wy mi podrzuciliście. Bardzo serdecznie dziękuję za każdy pomysł, który był wrzucany pod komentarzami czy w komentarzach pod poprzednimi odcinkami. Dzisiaj będzie właśnie realizacja tych pomysłów. Dzisiaj tego troszkę będzie, ale zanim będę robił takie właśnie rzeczy, jadę sobie sprzedać te wszystkie bele. Jest ich całkiem sporo, 24. Już mogę sobie zawieźć do skupu. Zobaczcie tylko, ile ja na nich zarobię. To tak jakby się ktoś zastanawiał, czy słomę opłaca się zbierać. Moim zdaniem tak. Moim zdaniem są to pieniądze naprawdę bardzo duże. Z samego pola można już sporo zarobić, ale oczywiście, jeżeli ogarniecie sobie jeszcze zbieranie słomy, to już w ogóle będzie się to opłacać bardzo, bardzo konkretnie. Na początek zamierzam puścić tutaj ziomeczka, żeby skultywował mi to pole, bo przecież coś trzeba tutaj nowego puścić do siania. No wiadomo, że bez siania zbiorów nie ma, a bez zbiorów pieniędzy również. Zobaczcie tylko, co się tam stało, ponieważ te dwie mniejsze belki w jakiś magiczny sposób nie spowodowały zatrzymania mojego pracownika. W dodatku ten pracownik się nie zepsuł, także jakiś cud normalnie się tu wydarzył na No Man's Land. No ale to jakaś taka dziwna sytuacja, pewnie jakaś normalnie anomalia. Ja w każdym razie zbieram sobie te bele do końca, nie zostało już tego dużo, natomiast ile razy przejeżdżam przez tą drogę, którą zrobiłem tutaj już kilka odcinków temu, tyle razy ona podoba mi się tutaj naprawdę, naprawdę bardzo. Zobaczcie, 55 tysięcy i kolejne 13 tysięcy udało się zarobić za te kilka bel. Niby nic, a bardzo, bardzo cieszy. Dobra, czas sobie w takim razie skoczyć do sklepu i oddać maszyny, z których już nie korzystam. Ze zgrabiarki nie korzystałem już naprawdę długo, więc nie ma sensu, żebym ja za nią codziennie płacił dzienną ratę. No i również nie za bardzo raczej będę tutaj sadził kolejną trzcinę cukrową. Trzcina cukrowa jest na tym poletku przede mną, o właśnie wjechałem w nią, no ale raczej kolejnego pola trzciny cukrowej nie przewiduję robić w najbliższym czasie, więc teraz co by sobie tutaj ogarnąć? Oto jest pytanie. Wiecie co, tak się zastanawiam, kukurydza, rzepak, może bawełna, może buraki. Tak się zastanawiałem, że zrobiłbym sobie tutaj naprawdę buraczaną akcję, ale koniec końców zdecydowałem się jednak żeby tutaj posadzić sobie bawełnę. Bawełna będzie tutaj, myślę, ciekawym pomysłem, ponieważ jeszcze jej nie było w tej serii, a przecież ja bym chciał zrobić tutaj różne rzeczy. Oczywiście postawię sobie później budynek, no ale to za jakiś czas, dlatego że teraz zamierzam postawić sad. To jest oczywiście jeden z waszych pomysłów, to wy mi tutaj zasugerowaliście, żeby postawić sad z oliwkami. No i pierwszy malutki na razie sadzik, dlatego że dopiero cztery takie, jakby to nazwać, cztery rządki dopiero posadziłem. Sad jest bardzo drogi, żeby go posadzić, więc muszę jeszcze oczywiście zarobić trochę pieniędzy w inny sposób. Poszedłem sobie do lasu w takim razie, żeby co nieco powycinać tych drzew. Zobaczcie, mamy tutaj drzewa, które zwykle mają 25,5 metra wysokości, lub jak je zetniemy, to już to będzie 25,5 metra długości, ale oprócz tego jest też kilka drzew większych, także myślę, że trzeba się też tym zająć. W międzyczasie moi pracownicy robią sobie wszystko, co tam trzeba. Jeden pracownik kultywuje, drugi pracownik od razu sadzi moją bawełnę, a ja w międzyczasie pozbędę się troszeczkę, jak widzicie, tutaj gałęzi z tych pieńków, dużo tych drzew tutaj mamy, no i potem pozbieram sobie te drzewka, żeby mój tartak miał co robić przez najbliższy czas. Chyba nie ma nic gorszego niż niewykorzystana tak naprawdę przestrzeń produkcyjna. Ja tutaj mam Platinum DLC, więc za jakiś czas też będę wykorzystywał jego elementy. Zresztą sadzarkę wykorzystywałem przecież niedawno. Kto pamiętał poprzednie odcinki, to wie doskonale, że sadzarka z Platinum DLC robi absolutnie niesamowitą robotę. No ale oczywiście niektóre fabryki z Platinum DLC też zamierzam sobie tutaj potem postawić. Te kawałki drewna, te kłody są nieco za duże, żebym je mógł bez problemu załadować później na moją ogromną wprawdzie przyczepkę, ale niestety tam można załadować 15-metrowe kłody, a te drzewa są troszkę większe, dlatego ja je tak kroję na mniejsze elementy. To jakby ktoś pytał, dlaczego to robię, bo też dość często takie pytania w komentarzach właśnie się pojawiają. Oczywiście teoretycznie mógłbym tego nie robić, ale sam doszedłem do wniosku, że po prostu tak też wygląda dużo, dużo ładniej. Skoro sad, skoro takie rzeczy, no to przydałby się jakiś traktor sadowniczy. Oczywiście mógłbym się zdecydować tutaj na Antonio Carraro, na jakiś traktor właśnie z tego DLC. Było to pierwsze DLC do farminga, które już niedługo będzie miało jeden roczek. Ale ja się tutaj zdecydowałem jednak na markę Landini, dlatego że dawno nie korzystałem z tego pięknego niebieskiego traktora. Tak naprawdę bardzo mi się w nim podoba ten niebieski lakier, więc zdecydowałem się właśnie na ten traktor. No jak widzicie, pracownik mi się tam zatrzymał, zaparkowałem sobie tą prasą, no w takim miejscu, że nie do końca dobrze tutaj to wszystko wyszło, będę musiał sobie to przestawić. No i włączam moją przyczepkę z autoloadem, więc troszeczkę sobie przyniosę te kłody, wiecie, żeby to ładniej wyglądało. Oczywiście autoload nie będzie działał, jeżeli kłoda ma jakieś gałązki, no więc teraz tylko podejść, powrzucać. Nie jest to, jak widzicie, bardzo problematyczne zadanie. Tu stosuję autoload w tej serii, w innych niekoniecznie, ale moim zdaniem autoload do drewna bardzo, bardzo ułatwia pracę, no tylko trzeba pozbyć się wszystkich gałązek. Jeżeli manualnie ładujecie, nie ma oczywiście takiego obowiązku, ponieważ wtedy to nie ma żadnego wpływu na pracę autoloada bądź zwykłego ładowania. Natomiast tutaj oczywiście trzeba coś takiego zrobić. Zobaczcie, jeżeli nawet w dobrym miejscu ustawię sobie te kłody, to jestem w stanie załadować dłuższe niż 15-metrowe. Bardzo fajnie to wygląda. No i chyba już wszystkie, bardzo szybko mi to poszło. Jak widzicie, załadowane są właśnie, a nie, jeszcze ta jedna, jeszcze ten jeden malutki patyczek został. Ciekawy, czy ten Landini pojedzie. O kurde, on ruszył i jak widzicie jedzie, nie ma żadnego problemu z tym, żeby ten Landini jechał. Oczywiście jedzie wolno, no bo nie rozpędził się do swojej maksymalnej prędkości. No a tu moi pracownicy, jak widzicie, zdążyli odstawić jakąś szopkę w postaci zablokowania się nawzajem. No to też jest taka ciekawostka, że ci pracownicy też robią różnego rodzaju cuda. Jak widzicie, to miejsce na mapie, ten głaz sprawia tutaj ogromne problemy, dlatego wymyśliłem sobie, że po prostu zmniejszę to pole, no żeby nie było takich dziwnych, nieprzewidzianych sytuacji, no po prostu trzeba coś z tym zrobić. Więc wymyśliłem, że po prostu zrobię coś takiego, no zrobię trochę trawnika, no i dzięki temu ten pracownik nie będzie dojeżdżał do samego głazu. Mam nadzieję, że przez to nie będzie się blokował, a jak wyjdzie, to oczywiście zobaczymy. Ponad połowa pola jest już zasadzona, więc jadę co nieco sprzedać. Zobaczcie, mam już poniżej 500 euro na koncie, to już jest naprawdę, naprawdę mało, ale na szczęście mam jeszcze dwie palety desek, które jestem w stanie sprzedać, tam pracownicy sobie jadą, ale też będzie trzeba ich poprawiać za chwilę. Mam tutaj jakąś marną paletę z jajkami, bo tylko 16 sztuk. Mam paletę mąki, niby nic, niby niewiele, ale popatrzcie, ja już mam 150 euro na koncie. No w tym tempie jak będzie to ubywać, no w tym momencie przestało ubywać. Mam 92 euro na koncie, jeszcze 500 litrów sałaty, niby nic, ale oczywiście popatrzcie, to jest ponad 10 tysięcy euro. No tak, to drzewko tutaj w sumie ładnie wygląda, ale moim zdaniem trochę zawadza, więc wydaje mi się, że będę musiał się pozbyć właśnie tego badylka za jakiś czas. Zobaczcie, już mam ponad 10 tysięcy euro, więc bez problemu będę w stanie tutaj zasiać to pole do końca, zasiać i obrobić tak naprawdę. Jak widzicie, ja sobie zasuwam tutaj teraz sam, to już nie jest pracownik, nawet delikatnie zahaczyłem o to, co on już tam zrobił. No i teraz podjadę, skończę kultywację tego pola. Po lewej stronie mogliście zobaczyć właśnie mój nowy sad. Będę tutaj miał oliwki za jakiś czas, będą tutaj takie żniwa, ale to oczywiście jeszcze chwilkę będzie trzeba poczekać.
No dobrze, ja tam sobie to postawiłem w taki sposób, że blokuje się nawzajem, także będę musiał coś z tym zrobić w przyszłości. Tam jednak ten parking się nie do końca nadaje na taką rzecz jak na przykład moja prasa, no ale to tam sobie pogadamy. Zobaczcie, jak wygląda nawiezienie, bo tam oczywiście troszeczkę będzie można jeszcze ponawozić. No a tutaj mój pracownik, jak widzicie, zasuwa sobie, ale w tym momencie skończył, zwolnił się. No więc skoro się zwolnił, no to wiecie, ja już do niego wskoczę, zasieję sobie do końca. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda sadzenie bawełny. Tak, mówię sianie, ale w gruncie rzeczy powinienem powiedzieć, że to jest sadzenie. W poprzednich farmingach taka kategoria maszyn nazywała się sadzarki, teraz się to nazywa siewnik punktowy, więc w sumie można się naprawdę w tym już pogubić. W każdym razie trzeba zrobić, żeby bawełna u nas już na polu rosła. Myślę, że nie będzie z tym jakiegoś większego problemu. Jak widzicie, w moim siewniku punktowym, bądź inaczej mówiąc w sadzarce, zostało już malutko ziaren. Zobaczcie, ubywa tego naprawdę szybko. Zostało 350 litrów. Ta sadzarka tak naprawdę też jest niewielka. Ona ma dość duży zbiornik właśnie na ziarno, ale to może nie na ziarno, może na, ja bym to powiedział, na nawóz, bo na ziarno ma właśnie mały zbiorniczek, źle to powiedziałem. Ten większy zbiornik jest oczywiście na nawóz. Zobaczcie, tam 2000 litrów prawie wchodzi, natomiast no tutaj tego ziarna, tych tak naprawdę zalążków do naszej bawełny jest po prostu mało. Przeskoczyłem sobie od razu o 2 dni. Użycie szybkiej skali czasu bardzo, bardzo rozwiązuje problemy. Także przeskoczyłem sobie 2 dni, właściwie 2 miesiące do przodu, bo tutaj jeden dzień w grze to jest jeden miesiąc. Tak sobie tutaj ustawiłem, więc jak widzicie zasuwamy dalej. Landini będzie mógł się sprawdzić, ponieważ będę mógł teraz pojechać sprzedać różne fajne rzeczy. Mam 25 tysięcy euro długu, wynika on oczywiście z tego, no że jednak wypożyczenie tych maszyn za darmo nie jest. Ja tutaj pewnie pytaliście też wielokrotnie, jak to jest, że ja tak tanio kupuję te maszyny. Otóż ja ich nie kupuję, ja je po prostu pożyczam. To mi się opłaca, dlatego że dzięki temu jestem w stanie prowadzić to gospodarstwo, ale muszę się bardzo szybko rozrastać, bo w przeciwnym razie po prostu będę płacił ogromne dzienne raty. No i teraz już jak widzicie, stan konta idzie w górę, już mam ponad 60 tysięcy, więc bardzo, bardzo fajnie. Zasuwamy sobie w takim razie na poletko, puszczę tutaj pracownika, niech on mi nawozi, niech się czymś się zajmie. Pracownik pojechał, pracownik poszedł nawozić, a ja w międzyczasie puszczę jeszcze drugiego pracownika na robienie automatycznej kiszonki. Zdaję sobie sprawę z tego, że taka praca może być troszkę nudna, no bo jednak w kółko tak naprawdę robię tą automatyczną kiszonkę, ale no trzeba, dlatego że to jest po prostu stały dochód, który mi finansuje tak naprawdę wypożyczanie maszyn. No gdybym miał darmowe wypożyczanie maszyn albo jakiś taki mod na coś takiego, no to oczywiście nie musiałbym teraz tutaj puszczać tego pracownika, no ale cóż, ja jednak staram się grać tutaj mniej więcej tak, jak Giants dostarczył nam rozgrywkę, oczywiście stosując jakieś różnego rodzaju fajne modziki czasami, no ale mimo wszystko nie będę aż tego oszukiwał, no równie dobrze mógłbym sobie po prostu dodać pieniądze, a jak wiadomo, nie o to chodzi.
2000, ponad 2100 litrów jajek udało mi się zebrać od moich kurczaków. Tu w międzyczasie jeszcze się przeładowałem, żeby to ładnie wyglądało. No i zobaczcie, 30 tysięcy litrów mąki. No to kto tam pamięta moje starsze odcinki, to na pewno wie, że jadąc tutaj, to ja zawsze się gdzieś tam wywróciłem. No i mamy premium flour, premium mąka, jak widzicie, nie jest ona jakoś wiele warta, jest jej co prawda dużo, no ale oczywiście pieniądze za sprzedaży mąki są dużo większe niż gdybym sprzedał owies po prostu w sklepie, w skupie. Owies generalnie jest bardzo dobrym zbożem, które po pierwsze opłaca się uprawiać, jeżeli nie gracie z porami roku, no a nawet jeżeli już gracie z porami roku, to oczywiście przetwórstwo owsa również jest opłacalne. Dobra, chodźmy sobie, zobaczmy, jak to tam wygląda. Tu się nawiozło, tam pracownik sobie zasuwa, tutaj kolejne 4000 litrów już mam. No i jak widzieliście przed chwilą, mamy też fabryki, które są dostępne w Platinum DLC. Myślę, że za jakiś czas będę je stawiał. Dzisiaj zrealizowałem pomysł na bawełnę, bo to był wasz pomysł, żeby tutaj ogarnąć bawełnę. Ok, w międzyczasie przeskoczyłem o kolejny dzień do przodu. Zrealizowałem pomysł z wybudowaniem małego sadu, także już jak widzicie oliwki tam sobie będą czekać tak naprawdę na zbiór. Oczywiście oliwki zostaną później przerobione na oliwę z oliwek w mojej olejarni. No ale to melodia przyszłości. Kolejnym pomysłem, który tutaj był, to oczywiście jest trzcina cukrowa, ale to ten pomysł już był dawno, więc nie będę teraz już do niego raczej wracał, ponieważ żniwa trzciny cukrowej zbliżają się wielkimi krokami, więc za chwilę je po prostu będziecie mogli sami zobaczyć. No będzie tego całkiem, całkiem sporo, ale to jeszcze chwileczkę, musimy się wstrzymać. 1400 litrów tym razem i jeszcze troszkę mąki tutaj. No, chyba wszystko jest, a jeszcze mąka wyskoczyła. Dobra, no to będę musiał pewnie tu jeszcze raz przyjechać. Mój pracownik, jak widzicie, nie wiedzieć czemu pojechał zupełnie gdzie indziej, no ale tam też powinien jeszcze nawozić, więc nie ma to większego znaczenia, niech on sobie tam jeździ. Jak widzicie, stan konta wreszcie, wreszcie wygląda trochę lepiej i bardziej okazale niż wcześniej. Mam ponad 200 tysięcy na koncie, także no pierwszy raz od dawien dawna mam wreszcie jakieś normalne pieniądze tutaj na koncie. No a w międzyczasie ja pojadę sobie jeszcze zatankować moją szklarnię, no bo nie wiem, czy wiecie, ale no trzeba też tutaj co nieco czasem tej wody dostarczyć. Korzystam cały czas z tej małej przyczepki, ona jest ABI, takiej marki, ale to zostało dodane przez Giantsa jakiś czas temu. No dobra, przyczepka na trzcinę cukrową Randon Canaviero, jeśli dobrze pamiętam, jeżeli źle przeczytałem, możecie mnie śmiało poprawić. Zdecydowałem się tutaj, że nie będę wypożyczał kombajnu do trzciny cukrowej, ale w międzyczasie zobaczcie, co ten pracownik odstawił. Ten pracownik zawiesił się mi, kurde, na beli. No ja nie mogę. Pracownik to chyba chce wygrać dzisiaj konkurs na dzbana roku.
No gdzie to się tak zepsuć? No dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że już dalej niczego nie będzie odstawiał. W każdym razie ten pracownik tutaj skończył pracę, więc może jednak puszczę go na to pole, na którym miał on robić od samego początku, a w międzyczasie zastanowię się, gdzie by postawić cukrownię, no bo wiecie, przymierzam się już do zbioru trzciny cukrowej. No ale nie za bardzo mam miejsce, wiecie co tutaj, mógłbym jakoś próbować to upchnąć, no ale to bez sensu, więc wiecie co, skorzystam tutaj z wolnego miejsca i po prostu postawię tą cukrownię na wyrównanym wcześniej przeze mnie terenie. To pewnie oglądaliście 2-3 odcinki temu. Obok kurnika postawię sobie cukrownię. W międzyczasie zrobię sobie jeszcze jedną taką drogę. Tutaj oczywiście troszkę, troszkę więcej tego betonu będzie. Myślę, że kury się nie pogniewają, że będą miały czyściej dookoła swojej zagrody. No ale ja jeszcze idę zatankować jeden raz wodę, niech się ona tam tankuje. Dobrze, ten pracownik skończył, więc nic tylko odstawić cały sprzęt na farmę i możemy zacząć kolejne, kolejne prace. Tym razem będzie to wycinanie, właściwie pozyskiwanie żniwa trzciny cukrowej. Zobaczymy, jak Wam się to będzie podobać, ponieważ oczywiście ja tutaj wykorzystam sobie też takiego fajnego moda. A nie, no ten pracownik wygrywa bezapelacyjnie dzisiaj konkurs na dzbana roku. On się drugi raz zawiesił. Nigdy wcześniej tutaj w tym miejscu się to nie zdarzyło, a ten pracownik zepsuł mi się, jak widzicie, drugi raz. Przyczepka Randona, przyczepka marki Randon, to jest przyczepka, która była z nami w Farmingu 19, była ona moim zdaniem genialna, niestety nie ma jej w podstawce w FS22, bardzo mi szkoda z tego powodu, ale jest do pobrania w modach, z modów właściwie, więc nie ma też większego problemu, żeby ją pozyskiwać. Zobaczcie, widok ze środka, tak to ładnie wygląda. No troszeczkę będę musiał się, jak widzicie, najeździć, to jest malutkie poletko, ale oczywiście to malutkie poletko jest mimo wszystko bardzo opłacalne. Trzciny cukrowej w przeliczeniu na hektar jest bardzo dużo, więc to się opłaca robić. Zobaczcie tylko, jak wyglądają żniwa tej trzciny cukrowej. Jeżeli szukacie czegoś, co z jednego hektara da Wam największy plon, no to może poza drzewami trzcina cukrowa jest zdecydowanie najlepszą opcją. Można też zatrudnić pracownika do tego, więc tak naprawdę nie musicie sami robić tych żniw i jednak to jest bardzo wygodne. Nie musicie nic tu ciekawego robić, po prostu puszczacie pracownika i odbieracie gotową przyczepkę. Polecam właśnie tego Randona, ponieważ ma on, ta przyczepka Randona ponad 66 tysięcy litrów pojemności. Bardzo fajna sprawa. Dobra, w międzyczasie przejechałem jeszcze sobie moim ziomeczkiem z przyczepką w inne miejsce, no i wszystko załatwione. Jeżeli dooglądałeś do tego momentu i chciałbyś ode mnie serduszko w komentarzu, to napisz jakiś kreatywny komentarz związany właśnie z wycinaniem trzciny cukrowej. Tym razem nie będzie jednego hasła, po prostu wymyśl jakiś fajny komentarz, który odnosi się do wycinania trzciny, do pozyskiwania, do zbiorów trzciny cukrowej, a ja na pewno wtedy przypnę Ci serduszko.
No dobrze, zobaczcie, 29 tysięcy litrów już jest 46%, naprawdę idzie to bardzo szybko. Zobaczcie, że to pole wcale nie jest duże, ono jest tak naprawdę malutkie, nie wyobrażam sobie zbierać samodzielnie takiego gigantycznego pola, jakie rośnie na przykład po lewej stronie, czy w tym momencie za mną. Zaraz zobaczycie to pole z przodu, tylko zrobię nawrotkę. No i o właśnie teraz zobaczcie tam to pole z przodu, gdyby ono było posadzone w trzcinie, całe pole trzciną cukrową, to by była po prostu masakra. A ten pracownik, nie wiem, teraz się zwolnił, także widzę, że ten pracownik bardzo nie chce tutaj pracować, chyba mu za mało płacę, nie wiem co się dzieje, no ale to nic, jakoś się tam z nim potem dogadam. No, 63%. Idzie to naprawdę, naprawdę fajnie. Cukier jest bardzo opłacalnym przetwórstwem w Farmingu 22, nie wiem czy to wiecie, czy nie, natomiast ja wam powiem, że bardzo się to opłaca robić. Lubię też robić cukier, lubię robić trzcinę. Oczywiście występuje wiele nierealnych modów, na przykład taka specjalna przystawka do sieczkarni, dzięki której będziecie mogli kroić tą trzcinę cukrową no pewnie z 5-7 razy szybciej, a jeżeli ją stuningujecie, no to nawet i pewnie 30 razy szybciej. Także jeżeli chcecie, to oczywiście można takie rzeczy robić. Ja wam ten header pokazywałem kiedyś już w serii, to akurat robiliśmy sobie na brazylijskiej serii. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Moim zdaniem robi to mega fajną robotę, także już film sprzed wielu, wielu tygodni, może nawet miesięcy, opowiada właśnie o tym nierealnym headerze. Ja tu zbieram dzisiaj dużo bardziej realnie, ale w tej serii zdecydowałem, że nie będę korzystał z jakichś takich ulepszaczy. No dobrze, prawie jest pełno, mam 90 w tej chwili 2%, więc już naprawdę, naprawdę wszystko jest skoszone, prawie wszystko. Tu jeszcze na pewno będę musiał raz przyjechać, ale to już pewnie w kolejnym odcinku i też puszczę pracownika, żeby tutaj sobie robił. Natomiast teraz mam 97% i mogę Wam powiedzieć, że naprawdę te Wasze pomysły na rozwój tego gospodarstwa są naprawdę genialne, więc jeżeli masz jakiś pomysł, co można zrobić tutaj dalej, to koniecznie się podziel tym pomysłem, dlatego że z przyjemnością ja go zrealizuję. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to koniecznie zostaw suba z dzwoneczkiem, a jeżeli chcesz obejrzeć ten film w wersji z dźwiękiem zamiast mojego gadania, to wbij na mój drugi kanał, znajdziesz również link w opisie, będzie mi miło, jeśli obejrzysz tam też moje filmy.